Członkiem Komitetu Wyborczego kandydata na prezydenta Janusza Ryszarda Korwin-Mikke zostałem dlatego, że o to mnie poprosił, a ja po starej przyjaźni nie chciałem mu odmawiać, ale przede wszystkim dlatego, że Janusz Korwin-Mikke jest kandydatem, który ma wyraziste poglądy i tych poglądów ani nie ukrywa, ani od dziesięcioleci nie zmienia. Prezentował je wtedy, kiedy było to niebezpieczne, prezentuje je dzisiaj, kiedy to jest niepopularne, co dowodzi nie tylko stałości poglądów, ale i odwagi cywilnej. Chciałbym zwrócić uwagę, że kandydatura Janusza Korwin-Mikke stanowi szczególne zagrożenie dla kandydatury marszałka Bronisława Komorowskiego, dlatego że na tle tej konfrontacji poglądów kandydata Janusza Korwin-Mikke i tego, co będzie mówił kandydat Platformy Obywatelskiej Bronisław Komorowski, wszyscy zwolennicy wolnego rynku będą mieli, mogli zauważyć różnicę i przypomnieć sobie obietnice, jakie Platforma Obywatelska składała podczas wyborów w dwa tysiące piątym roku, podczas wyborów w dwa tysiące siódmym roku i żadnej z tych obietnic nie dotrzymała. Mamy w Polsce nadal podtrzymywany przez Platformę Obywatelską model kapitalizmu kompradorskiego ustalony przy okrąg-, ustanowiony przy okrągłym stole, model kapitalizmu kompradorskiego, który jest szkodliwy z punktu widzenia interesów narodowych, z punktu widzenia interesów państwowych. A Janusz Korwin-Mikke jest bodajże jedynym kandydatem, który rzeczywiście chciałby ten model kapitalizmu kompradorskiego zastąpić normalnym modelem kapitalizmu zwyczajnego, gdzie o dostępie do rynku i możliwości działania na rynku decydują w zasadzie właściwości tego podmiotu, który działa, a nie zmowa sitwy tajnych służb i biurokracji. Wprawdzie prezydent Rzeczypospolitej zgodnie z konstytucją nie ma zbyt daleko idących uprawnień w dziedzinie ekonomicznej, ale ma uprawnienia w dziedzinie kształtowania ustawodawstwa, głównie poprzez inicjatywy własne i blokowanie wejścia w życie praw z punktu widzenia interesów narodowych i państwowych niepożądanych. Jestem przekonany, że i z jednego, i z drugiego uprawnienia Janusz Korwin-Mikke jako prezydent korzystałby skwapliwie i z pożytkiem dla narodu i państwa.